Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Siema. To tak wcześnie stream? Tak wcześnie wstałem. Ja nie chcę, nie mam nic do robienia.
Młody!
Ja pierdzielę. Czekajcie. Dobra. Ma być nowe auto limitowane, a kiedy ma być?
Coś ogłosili? Ale ja widzę, bym chciał w tym 18 sezonie Forda GT bardzo. Pagani trochę mniej, bo mi się nie podoba Pagani. Ford, moja druga ulubiona marka po Chevrolecie, jak wiecie, więc fajnie jakby taki Ford GT był. To jest... Ford GT pod względem statystyk to jest chyba najlepsze auto od Forda. No to fajnie jakby dodali. Ten Pagani to mnie nie interesuje, bo to nigdy mnie to auto nie interesowało, też jest obrzydliwe moim zdaniem. W sumie Ford GT też nie jest ładny. Też mi się nie podoba, ale trochę bardziej upośledzone Lambo. Trochę tak wygląda. Ale no fajny by był Ford GT. Ale i tak nie dodadzą ani tego, ani tego najprawdopodobniej, bo to jest tematyka Dzikiego Zachodu, kowboje i tak dalej. <clears throat> Ale w sumie co oni takiego mają dodać wtedy? No bo konia nie dodadzą. No to co oni dodadzą? Właśnie ja nie wiem, jakieś... Właśnie oni może dodadzą jakieś tam... Takie wiecie, jak są z koniami, jakieś takie przyczepy, coś takiego, nie wiem. Nie wiem, co oni chcą dodać. 31 listopada, kiedy koniec sezonu? Za 8 dni. A, ja szukałem tego typa, żeby kartę dał. A widzowie, nikt już nie kupuje koszulek na mojej grupie i to jest problem, bo ostatnio, jak wiecie, kupiłem serwer, bo się skończył. Co nie? I ja już nie mam w ogóle, teraz jak kupię następny serwer, to już nie będę miał w ogóle Robuxów. A najgorzej będzie, jak już nie będzie wpłacać nic. Więc ja zaraz pewnie będę zaczynać coś robić, muszę zrobić. Gdzie on jest? Daj info, gdzie ty jesteś. Jakby... A, i zmienił team tak w ogóle. Leki pewnie za 18 dni, bidok? Co? Gdzie ty jesteś? Powiedz mi. A zapować ciebie mam.
Bo ty pewnie się w jakimś dziwnym spawnie pojawiasz, czy co, czy zbugowany jesteś. Okej. Dobra. Kurde, nie, nie to. O, dobra, mam. No Jezu, weź Pixelow, wyjdź z tej policji, bo ja wiem, że będziesz trollować już tak mam kartę. Dodadzą rower za 10 level. No mówili, że konia nie dodadzą, że konia nie można robić propozycji. Nie można niby. Dzisiaj trochę mało osób do ocenki, jak na razie tych zabaw nie będzie, jak trochę będzie więcej osób na serwerze. No właśnie. 4 osoby są na serwerze. No ale w sumie odejmę siebie samego, no to 3. Nie wiem, czy Pixelow będzie chciał, bo on zawsze jak streamuje, to troluje. Zresztą. O, i wbija troll, ja go znam. Nie chodzi mi o nick, on po prostu troluje. Jak będzie coś odwalać, to go zbanuję znowu. Bo ja mu zawsze bana daję, jak on dołącza. No ale to bez przesady, żeby rower dodali za 10 level. <clears throat> Powinni dać coś w stylu bandita na przykład. Tak? Na przykład. No spoko. Tak. Mogę mu w sumie bana dać. Pixelow, ja z tego co słyszałem, masz tyle samo lat co ja, więc co mnie obrażasz jakby. Dodadzą terenowe auto. Oni co... A, to mówię wysrane w to, co dodadzą w tym sezonie. A chyba, bo... Ale poczekajcie, bo to była ankieta, co nie? Na 3 sezony i tam był ta tematyka tego, ale wydaje mi się, że Rich and Famous, czyli ta bogatość i sława cała, to miało więcej głosów chyba. O Jezu, to jest to konto. A to zgaduję, że wiecie kto to jest? To jest pewnie Pixelow, tak mi się wydaje akurat.
Ja nie mam żadnych oczekiwań po tym sezonie. Mam oczekiwania, jak będzie w następnym sezonie być może ta bogatość i sława cała, co nie? To mam oczekiwania, żeby dodali coś fajnego, tak? Coś szybkiego. Znaczy szybkiego nie muszą oni, raczej właśnie oni nie powinni dodawać w takim sezonie typowo aut sportowych, tylko auta typu Mercedes, Rolls-Royce, Bentley, Jaguar, wiecie, o co mi chodzi. Nie sportowe auto, tylko luksusowe w takim sezonie, a dodali sportowe auto Makaron. Jakby dodali luksusowe auto, to by trochę bardziej pasowało do tematyki i by czymś bardziej się wyróżniało to auto, bo Makaron to jest takie <clears throat> średnie auto. W sensie ono się wyróżnia tylko tym, że ten spoiler ma taki fajny, ale nic innego jakby nie ma do zaoferowania ten samochód.